Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was troszeczkę innym filmem. Mianowicie chcę się pochwalić swoimi zakupami ukraińskimi. Dzisiaj będą to tylko zestawy, które zakupiłam. Dokładnie są to trzy zestawy. Pierwszy zestaw, który chcę Wam pokazać, to jest zestaw z Dimensions z serii Gold Collection, tak jak tutaj jest napisane. Jest to wianek. Tych wianków w Dimensions jest kilka. Każdy z nich pokazuje inną porę roku. Mój wianek jest z kolibrami i <laughs> prawdę mówiąc nie wiem, jaką porę roku obrazuje. W każdym bądź razie taką, która mi się bardzo podoba. Sam zestaw ma wielkość 35 na 35 cm. W inczach 14 na 14. Nazwa angielska jest Hummingbird Wreath, czyli wianek z kolibrami. No i co mamy w środku? W środku mamy oczywiście zestaw pięknych, pięknych, kolorowych nici. No, te nitki naprawdę są bardzo bliskie mojemu sercu, są piękne. Ja uwielbiam takie kolory wymieszane. Myślę, że cały wianek po wyhaftowaniu będzie wyglądał naprawdę cudnie, tym bardziej, że ja ten wianek już widziałam w bardzo wielu odsłonach wyhaftowanych i naprawdę chwyta za serce. Jest on haftowany na Aidzie 18CT, która jest w takim kolorze, tak jak oni tutaj nazywają, jest to kolor ivory. Kolor ivory. No i co? Zobaczymy, co jest w środku. Ja już przyznam szczerze, że rozpakowywałam ten zestaw, ale on się dość mocno skleja z powrotem, bo musiałam pomacać niteczki. No i jak wygląda w środku? Zobaczmy. Ok. Plastikowe etui nam zeszło. No i mamy tutaj właśnie takie nitki, które są ponumerowane zgodnie z numeracją Dimensions, ponieważ Dimensions ma swoje własne numery i one nie odpowiadają żadnym innym nitkom, które są nam znane i powszechnie używane. Czasami są próby zastępowania tych nici DMC, ale to nie jest DMC i praktycznie nie ma takiej możliwości, żeby idealnie je w DMC dobrać. Także mamy tutaj Jeden. Taki długi. O kurczę, jakie długie. Nie jestem w stanie chyba tego uchwycić, ale nitki są naprawdę bardzo długie. Jak ja to potem spakuję z powrotem tak pięknie, no nie wiem. Także jeden jest taki. Tutaj widzę, osobno jeszcze dostałam sporą ilość białych nici na takim osobnym plastiku. I tutaj są nitki, reszta nitek. Nie wiem, kurczę, dziewczyny, ile one mają, ale wydaje mi się, że metr mogą mieć. No więc mamy nitki. No i taka Aida. Ona jest w takim kolorze trochę ecru czy ivory. Jak zwał, tak zwał. Nie wiem, czy ten kolor dobrze jest pokazany, bo wydaje mi się, że w realu on jest troszeczkę jaśniejszy niż na mojej kamerze. Mamy taki materiał, Aida 18. Do tego jest... A gdzie jest igła? Okej, gdzie jest igła? Kurczę, igły mi nie dali. To są świntuchy. Chyba że gdzieś tutaj się zapodziała ta igła. Oczywiście do tego jest instrukcja. Pokazane jest, jak haftować. Jak haftować jest... A, jest igła, znalazła się. Ok, igiełka też jest. O, nawet są dwie igły. Bardzo możliwe, że te igły są jakieś inne. Chociaż nie wiem, chyba wyglądają tak samo. Widocznie uważają, że dwie igły są niezbędne do tego haftu. No i mamy oczywiście taką instrukcję z rozpisaniem wszystkich znaczków, z pokazaniem, czy to są półkrzyżyki, czy to są French knoty. Taka jest instrukcja. No i do tego mamy oczywiście cały wzór. Wzór, jak widać, jest w kolorze. Wzór jest kolorowy. Z drugiej strony też mamy kolorowy wzór. Tutaj według tego schematu wygląda na to, że powinny być cztery takie kartki i każda z tych kartek będzie pokazywała nam inną część wzoru. Raz, dwa. Aha, czyli po prostu te kartki trzeba odwracać. I z jednej strony jest wzór, który będzie dotyczył jednej części, z drugiej będzie pewnie dotyczył drugiej części.
Aha, czyli tak, tak, tak i tak. W ten sposób. No. Tak wygląda mój świeżo zdobyty zestaw z Dimensions. Nie wiem, kiedy go będę haftować. Jest on kupiony tak na zaś. Może kiedyś, jak będzie mi się bardzo nudziło, to się za niego chwycę. Trochę bałam się, że ten wianek zniknie, ponieważ te wianki lubią znikać i lubią się więcej nie pokazywać albo pokazywać się później w jakiejś horrendalnie wysokiej cenie. Dlatego chciałam go sobie już kupić, żeby mieć, żeby leżał sobie gdzieś tam w szufladce i grzecznie czekał, aż się zdecyduję na jego haftowanie. Dobra, ja nie będę już tego pakowała na wizji. Nie chcę Wam zabierać za dużo czasu. Tutaj sobie na razie odłożę. Później spakuję to porządnie z powrotem. Dobra. Drugi zestaw, który chciałam Wam pokazać, jest to zestaw z firmy Classic Design z taką piękną japonką. Ja ten wzór znam już od bardzo dawna i podobał mi się on od paru lat. Niestety nie zakupiłam go w okresie, kiedy był dostępny w normalny sposób, czyli można go było kupić sobie po prostu w sklepie za normalne pieniądze. Przegapiłam ten okres. I teraz, gdy się na niego zdecydowałam, okazało się, że niestety nie jest on nigdzie dostępny. I jedynie gdzie możemy go zakupić, to jest eBay lub Amazon. I cena za taki zestaw oryginalny z firmy Dimensions kosztuje około $100, plus oczywiście trzeba zapłacić jeszcze za niego dodatkowo pieniążki za przesyłkę. A czasami ta przesyłka to jest połowa kosztu samego zestawu. Także no, stwierdziłam, że na głowę nie upadłam i $150 nie będę wydawać na zestaw z Dimensions. No i właściwie o tym zestawie sobie zupełnie zapomniałam. I kiedyś w rozmowie z panią Czajkowską okazało się, że właśnie ten zestaw ma ona w swoim sklepie, ale z firmy Classic Design. Firma Classic Design produkuje swoje zestawy na podobieństwo chyba firmy Dimensions i sprzedaje je głównie, z tego co widzę, to najwięcej tych wzorów możemy znaleźć za naszą wschodnią granicą w Rosji, czy na Ukrainie, czy Litwie, Łotwie i Estonii.
Ja nie byłam za bardzo przekonana do tego, czy warto kupować, czy nie, i dlatego przez jakiś czas oglądałam na YouTubie różne kanały, na których Rosjanki pokazywały różnice między tymi wzorami z Classic Design a oryginalnymi zestawami. I uznałam, że ta różnica nie jest aż tak duża i że spróbuję wyhaftować ten wzór właśnie z tego od firmy Classic Design. I ewentualnie, jeżeli mi się nie będzie podobało to, co wychodzi, no to po prostu komuś to podaruję. Chociaż myślę, że na pewno wyjdzie bardzo ładnie, ale z pewnością inaczej niż oryginał. No dobrze, to zobaczmy, co jest w tym zestawie. Tu jeszcze pokażę Wam oryginalną nazwę. Nabór dla wyszywki kriestom Невеста. Rozmiar 34 na 34 cm. Firma Classic Design. Ja na końcu pokażę Wam również to, co znalazłam w sieci, w jaki sposób ten obraz został oprawiony przez jedną z hafciarek. Bardzo mi się spodobał ten sposób oprawienia i myślę, że ja też mniej więcej w tym kierunku pójdę. Co zawiera zestaw? Otwieramy go. No i mamy tutaj 4 opakowania takiej złotej nici, przy czym 3 z nich są takie same, to jest takie ciemne złoto, a jedna, nie, przepraszam, 3 są takiego jasnego złota, a jedna jest takiego ciemnego, brudnego, złotego koloru. Oprócz tego mamy na organizerach nici. No te nici są dużo, dużo krótsze niż nici w zestawie Dimensions. Nici, które używa firma Classic Design, to jest oryginalny DMC. Prawda? To jest jeden organizer z nićmi i drugi organizer z nićmi. Tutaj mamy tylko 3 kolorki. Każdy kolor ma swój numer na organizerze. Oprócz tego mamy również kanwę AID.
W takim kolorze ecru czy ivory. Igiełkę, jak widać. Igła jest konkretnych rozmiarów. Ja myślę, że ja tej igły na pewno nie będę używała, ponieważ ta igła to jest w moim odczuciu co najmniej 24, a może nawet 22. Zobaczmy jeszcze, jaką używają tutaj AIDę, ile CT. Aha, AIDA to jest Zweigart 16 CT. No i mamy tutaj również całą listę mulin. To, co jest bardzo fajne i ciekawe w tym zestawie, to jest to, że każdemu znaczkowi oraz numerowi na organizerze mamy przypisaną konkretną mulinę DMC. Czyli jeżeli mi zabraknie muliny z organizerów, będę mogła sobie sama po prostu dobrać mulinę z mojej palety, którą posiadam. Nie będę musiała szukać już, jaki to jest kolor, domyślać się. Czasami te odcienie naprawdę są bardzo zbliżone i ciężko jest dobrać odpowiedni kolor. Tutaj już mamy listę wszystkich numerów DMC, także możemy sobie w każdej chwili z tej listy skorzystać. No i sam wzór. Sam wzór. Wzór jest dość duży. Każda kartka tego wzoru to są mniej więcej dwa arkusze A4. Jest on jednostronny, kolorowy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć stron takich podwójnych A4 do wyhaftowania. Ja mam nadzieję, że ten wzór znajdę w formacie XSD i będę mogła używać sagi, ponieważ ja już nie wyobrażam sobie w tej chwili haftowania z kartek. Chociaż ten wzór wygląda na bardzo czytelny. Widać, że nie ma tutaj przynajmniej w tym obszarze jakiejś wielkiej pikselozy, więc myślę, że nawet z tej kartki nie haftowałoby się go jakoś bardzo źle. No ale ja się już przyzwyczaiłam do sagi i dla mnie haftowanie z sagi jest wielkim komfortem. Dlatego myślę, że ten wzór znajdę. No i trafi on do mojego elektronicznego portfela.
Tak wygląda sam wzór. I co Wam jeszcze chciałam, dziewczyny, powiedzieć na temat tego wzoru? <clears throat> Tak jak mówiłam, na Amazonie albo na eBayu był on do kupienia w kwocie około 100 dolarów. A ja ostatnio trafiłam do takiej grupy sprzedażowej angielskiej albo amerykańskiej, chociaż myślę, że bardziej jest to amerykańska grupa, ponieważ większość sprzedaży odbywa się ze Stanów. No i na tej grupie jedna z dziewczyn właśnie sprzedawała tą piękną japonkę i sprzedawała ją w całkiem przyzwoitej cenie, ponieważ cena to było 60 dolarów. No i co? Uległam. Stwierdziłam, że te 60 dolarów już jakoś przeboleję. Wzór poprosiłam ją, żeby wysłała do mojej koleżanki do Stanów. W związku z tym przesyłka do Polski no pewnie nie będzie mnie nic kosztowała, bo koleżanka mi go przywiezie lub poda przez kogoś, kto będzie przylatywał do Polski. Więc cała operacja kosztowała mnie 60 dolarów. Jestem przeszczęśliwa, że ten wzór udało mi się dostać również w formie oryginalnej. I mój plan jest teraz taki. W przyszłym roku, jak tylko skończę haftować moją wspaniałą wróżkę z Heada, wyhaftuję oba te obrazy, czyli zarówno wzór z Classic Design, jak i również wzór z firmy Dimensions. No i potem porównam, czy firma Classic Design rzeczywiście warta jest zakupu, czy też wychodzi po prostu koszmarek i nie warto w to inwestować. Ja jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Wręcz nie mogę się doczekać. No ale teraz priorytetem moim jest head, którego chcę skończyć do lipca przyszłego roku. No i temu chcę się całkowicie poświęcić. Także tak to wygląda. Teraz zapraszam Was na to, żeby zobaczyć, jak ten wzór wyszedł wyhaftowany. Jeszcze zakupiłam jeden zestaw, którym myślę, że ja normalnie bym tego zestawu nigdy w życiu nie kupiła. Jeśli zobaczyłabym go na zdjęciu, to prawdopodobnie na zdjęciu oczywiście takiego wzoru, to prawdopodobnie nigdy w życiu bym go nie kupiła. Natomiast ja ten wzór, już Wam go pokazuję, ja ten wzór Zobaczyłam wyhaftowany na Instagramie przez jedną Rosjankę i po prostu zakochałam się. To, co tutaj widać na zdjęciu, to naprawdę nie jest nawet w połowie takie ładne, jak to, co wychodzi po wyhaftowaniu. Oczywiście musiałam dojść do tego, kto jest producentem tego zestawu, gdzie mogę go kupić, co okazało się dość długotrwałym procesem, ponieważ jakoś nie mogłam go namierzyć nigdzie, aż wreszcie trafiłam. I okazuje się, że jest to taka firma, która się nazywa Zdjęłaj swoimi rukami. Zdjęłaj swoimi rukami. To jest nazwa tej firmy. Jeżeli ktokolwiek chciałby szukać ich zestawów, czy ten zestaw konkretny, no to musi szukać pod nazwą tej firmy Zdjęłaj swoimi rukami i pod taką też nazwą firmy funkcjonuje ten zestaw w ukraińskim naszym sklepie. I tam są różne oczywiście zestawy z tej firmy, no ale ja zakochałam się w tym i ten postanowiłam sobie kupić. Jest to bukiet z hortensjami. Ja nie wiem, ja ostatnio mam mnóstwo bukietów z hortensjami. Nie wiem, kiedy ja je wszystkie wyszyję, ale jakoś te hortensje chwytają mnie też za serce. No i dlatego też pewnie się w tym bukiecie zakochałam. Co mamy w tym zestawie? Jeszcze wrócę do wielkości tego obrazu. To jest 70 na 50 cm. No, wydaje mi się to strasznie duże. 70 na 50 cm. Aha, ja już ten zestaw oglądałam, także go trochę poprzestawiałam. Wyciągniemy nitki. Odnośnie nici, to muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, jakie są tutaj nici, ponieważ producent nigdzie nie podaje. Ja starałam się znaleźć informacje odnośnie tego, jakie nici są używane do zestawu. Niestety nigdzie takiej informacji nie znalazłam, także nie wiem, co to jest. To może być PNK, to może być DMC. Nie wiem, nie wyglądają mi one na chińskie nici. Raczej myślę, że to jest jakaś taka rosyjska firma, coś jak nasza Ariadna może. No nie wiem. Zobaczymy, jak to się będzie haftowało. Chyba że to są muliny Gamma. Nie wiem, nie mam doświadczenia niestety z tymi wszystkimi wschodnimi mulinami, także trudno mi jest zgadywać. W każdym bądź razie kolorki są piękne, prawda? Cudne kolorki. I myślę, że sam bukiet, jeżeli go wyhaftuję i kiedy go wyhaftuję i jeśli go wyhaftuję, to myślę, że też wyjdzie pięknie. Takie mam dwa organizery. Organizery wyglądają bardzo fajnie. Myślę, że z nich się będzie dobrze wyciągać nitki. No więc mamy nici. Do tego jest kanwa. Przepraszam, to wyciągnę może wszystko.
O, przykleiło mi się coś. Kanwa. Jeszcze tutaj przeczytajmy sobie. W zestawie jest Aida 16CT. Zawiera on ten zestaw 55 kolorów mulin. Pisze cotton mulinę, czyli jakaś mulina bawełniana. Instrukcja, organizer, igłę. No i białą Aidę. Jakieś farfocle. Aida jest konkretnych rozmiarów. Igła jest, wow, jaka igła. To jest chyba igła 24. Myślę, że na pewno to nie jest igła 26, bo igły 26 są dużo mniejsze. No ja nie wiem, 24 ja nie haftuję nigdy igłą 24. W związku z tym ta igła na pewno będzie do wymiany, jak również będę wymieniała Aidę. Ja, dziewczyny, jestem przeciwniczką haftowania takich wzorów bez tła kwiatowych, szczególnie na Aidzie, a już w ogóle 16 to kompletnie odpada. I w moim przypadku będzie wymiana na len i będzie to permin. Będzie to permin biały. Ja jestem zakochana w tym perminie, uwielbiam go. Uważam, że wszystkie obrazy na nim haftowane, wszystkie wzorki po prostu wychodzą przecudnie. Przecudnie. Jestem wielką fanką perminu, jestem wielką fanką białego koloru tego perminu. I może nawet Wam go pokażę. Poczekajcie, bo chyba mam nawet tutaj pod ręką. O, trochę będzie takiego szurania, bo z tym się nie przygotowałam. Dobrze, okej. Tu mam nawet na tamborku założony. Widzicie ten permin, on jest jak pergamin. Jest piękny. No ja jestem wielką, wielką fanką. I on do końca też nie jest taki biały. Kolor jest biały. Natomiast nie wiem, czy to widać, ale on jest taki leciusieńko wpadający, on ma taką złamaną biel. Naprawdę wygląda pięknie i myślę, że wyhaftowany wzór na tym, te kwiaty na tym perminie, och, myślę, że to będzie arcydzieło. <laughs> Oczywiście arcydzieło dla tych osób, które kochają kwiaty, arcydzieło dla tych osób, które kochają kolory, dla których takie kontrastowe kolory nie stanowią problemu, to myślę, że tym osobom taki obraz na perminie na pewno wpadnie w oko. Dobrze, to permin pokazałam. No i teraz instrukcja. Słuchajcie, już tą instrukcję oglądałam.
I ta instrukcja to jest naprawdę porażka, ponieważ instrukcja, nie wiem, czy jestem w stanie to w ogóle objąć, ale postaram się. Instrukcja jest na, no nie wiem na ile, ale ta instrukcja ma chyba z metr na pół metra. Może to pokażę, może mi się uda. Słuchajcie. O. Taka jest instrukcja. Ciągnie się, ciągnie się, ciągnie się. No, instrukcja jest konkretna, dziewczyny. Dla mnie nie do użycia ta instrukcja. Ale z tego co wiem, to ten wzór jest w XSD. Ostatnio koleżanka Magda mi podesłała link do instrukcji w XSD, także ja będę na pewno korzystała z tej instrukcji. Na pewno sobie wzór przeniosę do sagi. No i tylko oczywiście haft z sagi wchodzi w rachubę, bo haftowanie z tego, co tutaj jest, to jest nierealne. To sobie można powiesić na ścianie jako jakiś plakat, <laughs> ale na pewno nie da rady z tego haftować. Chociaż może są fani takich kolorowych wzorów, są fani takiego haftowania z takich nadrukowanych papierków. No i tu mamy jeszcze instrukcję z kolorami. Jak widzicie, jest opisane dwie nitki, półkrzyżyki i krzyżyki w dwie nitki. No i tak to wygląda ten mój zestaw, trzeci. Z wszystkich tych zestawów bardzo się cieszę. Tak jak mówiłam wcześniej, żaden z tych zestawów nie jest do kupienia w Polsce. Trzeba sobie go ściągnąć. Koszta ich również nie są jakieś bardzo wysokie, także myślę, że jest to do zorganizowania. No i co? Tak wyposażona w taki zestaw trzech haftów, czekam na moment, w którym będę miała po prostu więcej czasu, aby je wszystkie wyhaftować. Czego sobie i Wam życzę. Cześć!